Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale kukuSPACE, całkowicie nowej przestrzeni na polskim YouTubie dla wszystkich miłośników zegarków. Dzisiaj część druga słownika pojęć zegarkowych. Przybliżymy sobie nieco kwestię komplikacji mechanizmów. Serdecznie zapraszam.
No dobra, więc może zacznijmy sobie w ten sposób. Komplikacja, czyli właściwie dodatkowa funkcja zegarka. Dlaczego tak? Cóż, najprościej rzecz ujmując, z każdą dodatkową funkcją zegarka rośnie stopień skomplikowania jego mechanizmu. I tak w przypadku zegarków analogowych przyjęło się, że używamy tego właśnie określenia. Komplikacje możemy podzielić na trzy grupy. Na te związane z pomiarem czasu, czyli na przykład chronografy, astronomiczne, jak na przykład fazy księżyca, czy dźwiękowe, akustyczne, na przykład budziki. My zaczniemy sobie dziś od najczęściej spotykanej z nich, czyli datownika. Datownik, najbardziej popularna komplikacja, dostępna nawet w najtańszych, najprostszych zegarkach. W tym przypadku możemy spotkać datowniki typu date, czyli takie, które pokazują jedynie datę, dzień miesiąca, i daydate, czyli takie, które z kolei dodatkowo wskazują dzień tygodnia. Zazwyczaj odbywa się to w specjalnie wydzielonym oknie daty, lecz nie zawsze. Wyjątkiem są tutaj datowniki typu retrograde, które pokazują datę za pomocą dodatkowych wskazówek. Ciekawym usprawnieniem, o którym należy tutaj wspomnieć, jest tak zwany wieczny kalendarz. Pewnie wielu z nas zna doskonale ten moment, gdy zaczyna się nowy miesiąc i mamy, nie wiem, na przykład pierwszego grudnia, a datownik wskazuje nam trzydziesty pierwszy. Cóż, najprostsze werki nie wiedzą przecież, jaki mamy miesiąc i czy jest to akurat ten dłuższy czy krótszy. I tutaj cały na biało wchodzi wspomniany wcześniej wieczny kalendarz. Możemy też spotkać się z angielskim określeniem perpetual calendar. O co chodzi? A mianowicie w prostej wersji datownika musimy skorygować datę samodzielnie. Natomiast w przypadku wiecznego kalendarza zegarek robi to już sam. My ograniczamy się jedynie do odpowiedniego zaprogramowania datownika przy pierwszym jego ustawieniu. W kwestii pokazywania daty nie sposób pominąć też rozwiązania stosowanego przez markę Orient, a mowa tutaj o ich słynnym multikalendarzu. Japończycy zmieścili bowiem na tarczy kalendarz na cały miesiąc. Tutaj doskonałym przedstawicielem tego rozwiązania jest znana i lubiana za czasów P R L-u popularna patelnia oraz jej współczesne odpowiedniki.
Kolejną często spotykaną komplikacją jest chronograf. I tutaj bardzo ważna sprawa, by nie mylić tego z chronometrem, bo to zupełnie inna kwestia i do tego pojęcia wrócimy w kolejnych odcinkach. A tymczasem skupmy się na naszym stoperze. Tak, stoperze, bo w ten sposób najprościej można opisać sposób działania komplikacji, jaką jest chronograf. I niby taka zwykła rzecz, a zastosowanie może być wielorakie, bo wystarczy dodać jeden drobiazg w postaci odpowiedniej podziałki na lunecie czy wewnętrznym ringu i tak nasz zegarek może być jeszcze bardziej funkcjonalny. Często gęsto spotykana jest skala tachymetru, za pomocą której zmierzymy średnią prędkość poruszającego się obiektu. Bywają również skale telemetru czy pulsometru. Telemetrem posłużymy się, gdy chcemy zmierzyć odległość od nas samych do wyładowania atmosferycznego, a pulsometrem oczywiście zmierzymy puls. Na rynku możemy spotkać dwa różne rozwiązania, jeśli chodzi o chronografy. Mogą to być takie, które pracują w oparciu o centralnie zamontowaną sekundę lub takie, które w całości odmierzają czas na subtarczach. Ponadto spotkamy się z takimi rozwiązaniami jak flyback. Jest to chronograf, który ma za zadanie ułatwić nam, przyspieszyć sposób dokonywania kolejnego pomiaru oraz tak zwany split second, czyli chronograf z możliwością odmierzania międzyczasów. Wskaźnik rezerwy chodu. Komplikacja występująca jedynie w zegarkach mechanicznych. Jak dobrze wiemy, albo przynajmniej powinniśmy wiedzieć, jednym z ważniejszych parametrów zegarka mechanicznego jest rezerwa chodu. Nie jest to nic innego jak liczba godzin pracy zegarka, jaka pozostała do pełnego rozwinięcia się sprężyny napędowej. Jeżeli taki zegarek nosimy codziennie, to wskaźnik rezerwy chodu najpewniej będzie nam zbędny. Natomiast w przypadku, gdy zegarek zdarza nam się odkładać na dłużej, to wówczas może się on przydać. G M T, skrót od Greenwich Mean Time, a w zegarkach komplikacja drugiej strefy czasowej. Funkcja, dzięki której najczęściej przy pomocy dodatkowej wskazówki możemy ustawić sobie kolejne oprócz lokalnego wskazanie godziny. Bardziej rozbudowaną wersją tej komplikacji natomiast jest taka o nazwie World Time, gdzie na okalającym tarczę ringu mamy zaznaczone wszystkie dwadzieścia cztery strefy czasowe. Fazy księżyca. Komplikacja, jak sama nazwa wskazuje, odpowiada za pokazywanie, w jakiej fazie znajduje się obecnie księżyc. W zdecydowanej większości raczej funkcja mało przydatna i wybierana przez użytkowników raczej ze względów estetycznych, gdyż nie da się ukryć, że takie wskazanie faktycznie może się podobać i być ciekawym ozdobnikiem zegarka.
A teraz czas na budzik. Być może dla niektórych będzie to zaskoczeniem, ale zegarki analogowe, a w tym też mechaniczne, mogą posiadać komplikację budzika. Jeśli chodzi o te drugie, to w takim przypadku potrzebna jest osobna sprężyna, którą trzeba nakręcić, by budzik miał szansę zadziałać. Za pomocą oddzielnej wskazówki ustawiamy godzinę, o której mechanizm ma uruchomić budzenie i już. Kolejną z komplikacji akustycznych jest repetier, niesamowicie pomocny dla osób niewidomych. Rozróżniamy kilka rodzajów repetiera: kwadransowy, półkwadransowy, pięciominutowy oraz ten najbardziej precyzyjny, minutowy. Dzięki niemu aktualny czas komunikowany jest poprzez dźwięk bicia dzwonka. Mechanizm w ten sposób w kolejności najpierw wybija godziny, a następnie kwadranse. W przypadku repetiera minutowego na końcu wybijane są minuty. Powoli zbliżamy się do końca tego zestawienia i teraz przyszedł czas na coś, czego na co dzień próżno szukać na sklepowych półkach. Do niedawna kojarzony tylko z najdroższymi zegarkami na świecie, ale dziś coraz bardziej dostępny, a mowa tutaj o turbijonie. Turbijon to komplikacja mająca na celu niwelowanie oddziaływania grawitacji na mechanizm zegarka oraz ewentualne niesymetryczne wyważenie koła balansowego. Tym samym ma za zadanie poprawić precyzję jego chodu. Zbudowany jest z klatki, w której w środku umieszczono balans oraz wychwyt. Całość wykonuje obrót wokół własnej osi w ciągu sześćdziesięciu sekund. Bardziej złożone konstrukcje potrafią obracać się nawet w trzech płaszczyznach. I na koniec zwieńczenie tego, o czym dziś mówiliśmy. Coś, co nazywamy Grand Complication, czyli zegarki posiadające kilka komplikacji, w tym przynajmniej po jednej z każdej ze wspomnianych na początku grup. Jednym z takich przedstawicieli jest zegarek marki I W C, model Portugieser Grand Complication. Zegarek wyposażony w chronograf, wieczny kalendarz, fazy księżyca oraz repetier minutowy. Model, delikatnie rzecz ujmując, nie należy do najtańszych, dlatego ciekawą alternatywą dla niego i namiastką Grand Complication jest z kolei zegarek marki Atlantic model World Master Chronograph Moonphase Automatic o numerze referencyjnym pięć pięć osiem pięć jeden kropka czterdzieści cztery kropka dwadzieścia pięć z pracującym na pokładzie mechanizmem Valjoux siedem siedem pięć jeden. I znajdziemy tutaj datownik ze wskazaniem dnia, miesiąca, roku, chronograf, telemetr, fazy księżyca czy wskaźnik dobowy.
A więc tak wygląda kwestia komplikacji mechanizmów. Jeżeli jest jakaś, o której nie wspomniałem, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie lajka, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to gorąco do tego zachęcam. Z tego miejsca serdecznie zapraszam do części trzeciej, która oczywiście za kilka dni pojawi się tutaj na kanale. Dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.